Siemaneczko, z tej strony Drabik YouTube. Dzisiaj jesteśmy z...
Filip W W E.
Tak, do niego możecie wpadać na kanał, a najpierw zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i nie przegapcie żadnych filmów i like, like pod filmem.
I like, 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 like.
Dobra, dzisiaj tak, jak widzicie po moich gemach, wczoraj na ostatnim odcinku miałem dwadzieścia pięć gemów i u Filipa wygrałem właśnie ile?
Tak, to było sześćdziesiąt gemów, bo to był y, doładowanie do y, kart, to doładowanie do Google Play za tak, za dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych.
I właśnie był konkurs u mnie na kanale za specjal, było właśnie do wygrania. Właśnie tak, takie doładowanie i Krzysiek wygrał, bo było losowanie. Zdobył trzy punkty. A teraz zobaczymy, yy,
Tak, dzisiaj jest mega fajny skin, który mi się zawsze podobał.
co Krzysiek kupi.
Ja chciałem kupić P S G Shelly i ja ją kupię i dzisiaj sobie nią pogramy, więc kupujemy P S G Shelly.
No to
Ale tak, łapka w górę, subik z dzwonkiem.
łapka w górę musi być.
I tak, jeszcze na samym start, jeszcze dzięki bardzo za dwadzieścia subów. Yy, teraz chyba już jest prawie dwadzieścia pięć, lecimy już po trzydzieści i no tak dalej, niech tak dalej leci. Dobra, teraz kupujemy Shelly. Cyk, Shelly kupiona, P S G Shelly. Nice. Dobra. <laughs> pięć gemów. Ale no dobra, no taki skin. Cyk. O, P S G Shelly. Cyk, dobra, sobie nią zagram.
Ja sobie zagram Rico, bo mam wyzwanie, zadanie takie.
Mega fajny skinek. Dobra, ja sobie wezmę chyba...
U mnie też będzie na kanale otwieranie Megaboxa.
Mm, tak, do, do Filipa też możecie wpadać.
Jutro będzie.
Filip W W E. Stawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i napiszcie w komentarzach, kto od teamu Drabik YouTube.
Dzięki, dzięki.
Dobra, teraz ja sobie chyba wybiorę Star Power Plasterka?
Będzie ciężko.
Nie, dobra, wybiorę sobie ten... Yy...
Będzie ciężko. Ja mam, ja mam jeden stoper tylko do Shelly, ale będzie ciężko, bo mamy wysokie rangi na postaciach.
Hmm, trudno.
Najwyżej przegramy.
Tak, ważne, żeby był jakiś fan, ja chcę przetestować sobie tę szelkę. Zawsze ją chciałem mieć, ja najbardziej chciałem mieć, jak ona wyszła. Bo ja ogólnie interesuję się bardzo piłką nożną.
No.
Ciągle na treningi chodzę i tak dalej.
Ze mną oczywiście.
Tak, z Filipem chodzę na treningi.
A i to Penny ma Star Powera.
O Jezu, aha, ja się tam wbiłem jak gówno.
To Penny ma Star Powera.
Jakie w ogóle peny ma?
Uważam, żebyśmy przekampili co naj... Peny? Nie mam pojęcia chyba, że chyba więcej żetonków, wiesz, tych monetek się jakby rozprowadza, nie? Czy coś takiego.
To będzie mega ciężko. Jeszcze tutaj jest Nita, ale chyba tutaj na easy z nią.
Dobra.
I tutaj ta Pamka, chociaż niepotrzebny ult.
Oj, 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 oj!
O nie.
Ja uciekam chyba, wiesz co? Ja ucieknę sobie. Nie, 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 nie.
Nie.
Dobra, ja uciekłem, uciekłem. Kurde.
Aj, zginęliśmy.
Nie. Ja dostanę mega dużo na minusie, minus pięć. Musielibyśmy iść na coś innego, nie wiem.
Teraz ja wezmę kogoś, na którym mam niską rangę.
Hmm.
Ja wezmę sobie Pamkę. To jest moja najniższa ranga.
Moglibyśmy iść w sumie na ten, na starcie jakby.
No to możemy iść.
Na starcie duo, tylko na te, wiesz.
Tylko ja mam zero gier już.
No to spróbuj zagrać.
Można grać.
To weź Daryla sobie.
To ja wezmę Daryla, no. No nie mam.
Ja mam zero punktów. Nie możesz?
Nie mogę. No nie mogę, niestety.
Kurczę, szkoda. To ja może wezmę sobie kogoś innego. Kogoś na daleko może. Piper sobie wezmę. Spykę?
Okej. A ja sobie wezmę Pamkę. Zobaczymy, jak nam teraz pójdzie.
Trochę lepiej powinno być, bo ja mam trochę też na daleko.
Może jak Krzyśkowi wbijecie już tak z pięćdziesiąt subów, to zrobimy jakiś crossbar challenge.
O właśnie, no coś...
Na boisku coś.
No możemy coś pomyśleć też na boisku, coś ponagrywać.
No.
Trochę ten, mało rzeczy.
To by było fajne.
Oj, tutaj do mnie Piperka wchodzi.
Ja już powoli wbijam sto dziesięć subów.
Tak, więc wejdźcie do Filipa, to was nic nie kosztuje, zasubskrybujcie jego kanał, bo to też jakby sprawia mu przyjemność takie nagrywanie. Mm.
Okej, myślę, że powinno nam trochę lepiej pójść.
To jest Piper, najgorzej.
Aj, nie, dobra. Nie trzeba trochę uciec.
Ja mam soczek, ja mam soczek, ja zaraz tam wykokrzę totalnie ich.
Dobra, tu trochę poobijam. O nie.
O kurde. O kurde.
Ta Piper.
Nie!
Nie!
pięć tysięcy H P, dobra, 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 dobra. Cyk. Kurde. No nie. Czemu ona nie dostaje? Aha, bo to były te. Nie, nie, no tu jest taka zadymka, nie.
No, jestem w słabej sytuacji.
Ja pierdzielę, żadnej wygranej jeszcze nie mamy. Co jest? Na razie tylko same minusowe pucharki. Kurczę.
Dobra, ja zagram sobie bitowcem po prostu. Ośmiobitowcem sobie zagram. Albo wezmę Karla w sumie. Sobie trochę go poulepszam. Chcę mieć go lepszego trochę. Aha. Ty bierzesz inną postać?
Ja wezmę Pamkę.
Dobra, to ty bierz Pamkę, ja wezmę sobie Karla. Może Karla w sumie na piętnastą bym wbił. Spoko by było mega. To. Dobra, jeden Power Cubes. Tutaj yy, na dole jest pan P.
Będziemy starać się dotrzeć do trzeciego miejsca.
I ja chyba go tutaj wyjaśnię. Może? Nie. Nie.
Jest Daryl. Dobra, Max zabił tego Daryla.
Dobra, Max zabija.
Podjeżdżamy?
No możesz spróbować w sumie podjechać.
Nie, dobra. On ma mało, ale nie dam rady go podjechać. Bo strasznie szybko zadają na górę uciekł.
Gdzie jest? Kurczę.
Tu jest. A on ma pięć.
Nie, o nie. Ulta użyłem przypadkowo. No ale dobra, przynajmniej trochę się przemieściłem do przodu.
Idę do ciebie.
O kurczę!
Dobra.
Uciekam, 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 uciekam.
Uważaj, tam Max jest na górze. Dobra, ja uciekłem.
Widzę. Ja mam kurczę!
Ale ja uciekłem.
Ale dobra.
Ja przeczekam, żeby Krzysiek tutaj się odrodził.
No. Raczej wygranej nie zgarniemy, ale może drugie miejsce chociaż.
No, on tutaj idzie pan P, dobra.
Nie, dobra, dobra. Uwaga, to idzie to jego działeczko.
Okej. I teraz niech ten Max załatwi tego Daryla, okej.
O, pan P został zabity. Dobra, wielkie starcie, no to już. Myślę, że będzie na easy. Chociaż jeszcze możemy tutaj wygrać to. Bo on...
Dawaj go!
Yy, tak średnio bym powiedział.
Strzelaj!
Gdzie... Kurde, nie uciekam.
A, nie udało się niestety. Ale przynajmniej odrobiliśmy te stracone pucharki. Ja wyszedłem nawet na plus.
No. Ja też.
Miałem, miałem minus sześć, teraz mam.
Ja też chyba na plus wyszedłem.
Mhm.
A nie, ja, na, ja jeden na minus. A nie. Nie, dobra. Jest git, jest git.
Ja, ja, ja wam już mówię. Ja jestem na, na plus jestem. Ja miałem siedem tysięcy pięćset trzy, a teraz mam siedem tysięcy pięćset pięć.
No, box.
Więc spoko.
Hmm. No trochę spadłem pucharków, ale dobra. Da się to odrobić wszystko.
Także lecimy. Ja teraz sobie wezmę Tika.
Dobra.
O, Tik mi się wydaje, że no, powinien być dobry na tą mapę, jak zbierzemy jakieś tam pięć power cubesów. Gdzieś będzie bardzo ciężko.
Tam na środku jest trzy, ja bym po nie poszedł w sumie. Jakby nikogo tutaj nie było.
Tu jest, o nie.
No tam jest ten kolcik.
Tu Daryl mnie podjeżdża.
O nie, kolcik tu jest.
Dawaj go!
Kolcik.
No nie, Darryl mnie podjeżdża.
Dobra, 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 ja ucieknę, ja ucieknę chyba.
Kurde, jak tutaj jest, jest tak ciężko.
Nie ucieknę.
Już jak jeszcze gracie na, niż, na niższych rangach, to jest mega łatwo.
Dobra, ja spadam, ja spadam, ja idę do ciebie.
Ale później...
Wezmę sobie soja.
Ta mapa też taka nie za najlepsza, nie?
Oj, oj, oj. No, tutaj jest właśnie dużo krzaków.
Dużo kamperów.
T P. Kurde, soczka nie użyłem w ogóle.
O nie, Piper. Ona ma mnie na hita. No.
A, nie!
Dasz radę, dawaj.
Dam radę?
Jeszcze dziesięć sekund.
Mm, bez szans.
Aj. Było blisko.
No pierczę.
Minus dwa, ja mam, ale wyszedłem teraz na zero.
Dobra, nie, ja wezmę kogoś, kurczę, kogoś lepszego.
Weź naj...
Wezmę Poco.
Dobra, weź Poco, to ja wezmę Karla w takim razie. Bo ja Karlem też powbijam sobie trochę tych pucharków.
Bo to jest to.
No dobra, oni mają mało H P. Dawaj, jest! Porobiłeś cały team.
Na chillku. O kurde.
No na ci.
Na chillku.
Dobra, tu też jest.
Ojej.
Tu też jest.
Widzę.
Ale dobra, ja już go załatwię, ja już go wyjaśnię. Nie wiem, czy ultem tam wlatywać, ale chyba nie.
Ojej. Aaa, dobra.
Dobra, jest.
Ja się uleczę.
Już wielkie starcie jest! Dobra, ja zbieram wszystko i uciekam. Dawaj soczek.
No kurde.
Ej, my, my, my to wygramy.
Nice.
Jest.
Łatwo.
Pierwszy win.
Jest. Dobra, odrobiłem. Kurde, Poco wziąłem i już winek.
No to musisz zostać przy Poco. Ja zostaję przy Karlu w takim bądź razie.
Dobra. Ja tu w sumie dużo, dużo tych porobiłem przeciwników.
Jestem coraz, coraz bliżej jestem tego megaboxa. Słuchajcie, brakuje mi tylko czterdzieści cztery y, żetony.
Ja może jeszcze dzisiaj odblokuję Big Boxa może?
No i otworzymy na odcinku.
Tak, nie no. No. Może jeszcze jakaś postać wypadnie, fajnie by było. Dobra. Dobra, kolejna giera. A, to ma taką emotkę w ogóle, tak jakoś nie widziałem. To jest Nani Penny, kurcze.
Nie wiem, możecie...
Kurcze pieczone, no. O kurde, ona już tam zabita jest.
Jest, dobra. Dobra, ja zginę pewnie. Chociaż, chociaż, dawaj. Jest, dobra, zabiłem.
Dobra, jeszcze cię uleczyłem tutaj.
Zabiłem Colta. Dzięki, dzięki za chwilę. Ja rozwalę tego Power Cubesa, ty idź tam na fajty.
Aha, <laughs> okej.
Nie!
Okej, chodźmy tu działko. O nie, tutaj jest ten.
Nie, on jest tutaj. Uciekaj!
Tu działeczko.
Dobra, chodźmy, żeby to działko nie miało nas w zasięgu.
Co jest? Ten Dynamike ma chyba tego ulta. Czy nie, Star Powera, przepraszam bardzo.
Ale oni są teraz w słabej sytuacji, ten team.
Przepraszam najmocniej. O kurde, ale żem ich porobił.
A!
No nie, ja tutaj też jestem w bardzo słabej sytuacji.
Kurde. O nie, heal, heal, heal.
Chociaż w sumie...
Dobra, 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 dobra.
Dzięki za chwilę też. Jest, dobra. Dynamike tutaj jest zabity. Nasik. Nie!
Dostała mocno ode mnie.
Ja też zostałem. Ja myślę, że tu dojdziemy do drugiego miejsca.
Tak, mam pięć power cubesów.
Ale na wina nie ma szans. Na wina nie ma szans.
Nie, jest, są szanse.
No so, znaczy są jakieś tam pewno, ale tutaj na przykład ten Nani ma dziewięć.
O kurde.
I chyba że w dwójkę.
Kurde, to działko mega przeszkadza. O, tam jest soczek, weź sobie idź po niego.
Dobra, ja wezmę sobie soczek. I tutaj jest kolejny dla ciebie.
Dobra, dobra, dobra. Idź tam, przejmij może środek bardziej.
Nie, właśnie środek nie, bo jak ktoś...
Ja bym przejął właśnie środek troszkę.
To przejmij.
Cyk, ale żem tutaj porobił.
Pięknie, tutaj zabity kolcik.
Czy, no porobiłem, ale parę cubesów nie zgarnąłem. No to było to za barierkami.
Ta Penny ma sześć już, także będzie tutaj bardzo, bardzo ciężko z nią wygrać.
Widzę. Oj, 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 oj.
Tutaj jeszcze się odrodził Dynamike. Ja jestem ciekaw, gdzie jest drugi team. Pewnie w lewy górny róg.
D- tutaj na górze, w tutaj, o.
No.
Tak, tam do góry właśnie. Możesz iść sobie poszło.
Ej, weźmy go, ich wypchnijmy jakby z tego, żeby poszli tam na fajty z tymi.
Ja, ja mam soczka. Ja mam soczka, ja podjeżdżam środek.
Ej, on jest środek. O, jest! Dawaj! Robisz to normalnie.
Czekaj, ja to działko rozwalę sobie.
Ej, spróbuj przez ten płot zebrać te power cubesy.
Nie mogę.
Nie da się.
O nie, oni mają tego Dynamike'a. Ale dobra, chill out, chill out, nice, drugi winek.
Nie. Druga giera wygrana.
I co? Nie ma szans na wina.
Znaczy były jakieś, ale widziałem, że ten na nie miał.
O, jeszcze tam.
O, ja też zaliczyłem akurat to. W tym samym.
Tak.
No.
O, no to mamy skrzynkę jeszcze. Będę mógł otworzyć sobie.
Dobra. Także ja mam już mega boxa, ale to dopiero na mój odcinek. Stawię to wszystko. Mam, będę miał mega boxa i big boxa.
Dobra. Big box. Monetki, dziewięć punktów do Barleya i do Mortisa i do Pam.
Może być coś.
Pam, fajnie, bardzo fajnie, bo ja chcę Pam też coś mocno ulepszyć.
Mi brakuje, mi brakuje, słuchajcie, dwóch punktów mocy, żeby ulepszyć sobie Jessie na dziewiątą.
O nie.
A ja mam, ja mam monetki, ja mam prawie dwa tysiące monetek. Ja bym mógł ulepszyć.
Wiem, ja też bym mógł ulepszyć.
Tylko ja muszę właśnie w tym... Może z tego megaboxa coś wypadnie. Jakaś nowa postać albo...
No, może tak.
Dobra, spróbujmy jeszcze jedną gierkę, myślę, zagrać.
Tak, jeszcze jedną gierkę i będziemy kończyć.
Ostatnią. Do trzy winy myślę, że uda nam się zrobić.
No.
Tylko trzeba na początku iść od razu po Power Cubes. Ja zobaczę, tutaj nie ma.
Tutaj jest jeden, tutaj jest jeden, tam nie.
A, tam jest.
Ojej, tutaj Jackie, pan P. Mary P. mister P.
Mister Mister Bean.
O kurczę, o kurczę, o kurczę, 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 kurczę.
Jest. Zabiłem. Zabiłem. A, a tutaj już mi się nie udało.
Kurczę. O kurczę.
Dawaj, dawaj go.
Nie dam rady, ona mnie podjedzie zaraz. Jeszcze troszkę.
Nie podjeżdża, dobra.
Ma zero power cubesów.
No myślę, że...
Nie, ja tutaj nie przeżyję długo. Jeszcze pan Pi się odrodził. Dobra.
No spokojnie, chill out.
O, on nie żyje już.
Zabiłem.
Ale oni mają po pięć, tutaj ma po dwa, co?
Dobra, nie, nie dajemy tej Bibi wyjść.
O kurczę.
Dawaj stąd.
Ja tutaj ten, klepię ją.
Nie dajemy tej Bibi w ogóle tutaj wyjść.
No dostaje ode mnie, dobra, leży.
Dobra. Dobra, leży.
Jeden.
O nie!
Nie najgorzej.
Znaczy dobrze, bo tam się biją. To jest mister P i ta Jack, Jackie. O nie, to...
O kurde, ja tutaj mogę...
Nie, co to jest?
Nie, nie, jeszcze ten, ten!
To jest ult.
Kurczę. Hmm. Uciekaj, uciekaj, dawaj ult i uciekaj, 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 uciekaj.
Ajajaj.
Filip, uciekaj.
Udało mi się uciec.
Dobra.
Trochę na farcie, bo jakbym dostał raz, to bym już zginął.
Tu jest chyba team jakiś.
Ale myślę, że jak trzecie miejsce, to coś nie będzie najlepiej.
O, dawaj, dawaj tam. Kurczę.
Dawaj go! Jest! Dawaj ją!
Leży.
Ulecz się!
Nie.
Raz! Dawaj!
Kurde.
A, ale niewiele brakowało. Ona miała tylko dwa tysiące.
Ajajajajaj. Jakby mi trochę więcej poko zadawał. Mój.
No.
Ale dobra.
Dobra, także myślę, że będziemy kończyć powoli.
Tak. Jeszcze, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi, niech zostawi teraz łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i napisze komentarz. I wpadajcie do Filipa. Ja się z wami czek- żegnam.
Dzięki, dzięki. Czekam.
Cześć.